Witajcie, kochani. Chciałem się podzielić z wami wszystkimi, a przede wszystkim pozdrowić moich przyjaciół i wojowników o wolność kartonowego Bantustanu nad Wisłą, także tych śpiochów, których nie interesuje, co się dzieje, tylko interesuje się zawartość własnej michy. Sprawa się ciągnęła już ze mną od 29 stycznia, kiedy byliśmy na otwarciu Ministerstwa Śledzia i Wody w Legnicy. No i tam było piękne otwarcie. Była, prawda, i świta sanepidu, i policja legnicka. Także było tam trochę zadymy takiej, no, policja robiła zadymę, a ludzie zachowali się normalnie, korzystali z lokalu i cóż tam można więcej powiedzieć, nie? Policja spisywała, później podeszli do mnie i mnie chcieli spisać, więc zapytałem, na jakiej podstawie, czy jestem ścigany, czy podejrzany. No oni tam tłumaczyli, że na ustawie o policji, nie? No ale w końcu mój <laughs> radca prawny Krzysiu Kuna przejął sprawę i dał mu te wszystkie dane i prawda, PESEL i zaświadczenie o wyłączeniu z noszenia szmat na twarzy. No i oni tam w końcu spisali i tak dalej, no i sobie poszli. A bodajże po miesiącu przyszło zawiadomienie na policję i tak ciągali mnie chyba ze 4 razy. Tłumaczyłem się, ale w ogóle nie wysłali tego do sądu, tych wszystkich moich przesłuchań. Sąd, pani sędzia bardzo się zdziwiła, dlaczego tak się stało, że nie ma moich przesłuchań. Nie? Ja mówię, to ja już tego nie wiem. No i wpierw ten milicjant powiedział coś tam, milicjantka, ja mówię, że pytał się pani sędzia, czy ja zrozumiem, ja nie rozumiem, bo ja słabo słyszę, a po drugie w szmatach to słyszę tylko bełkot, nie? Zdjęła szmatę i tłumaczyła bez szmaty, nie? Później tłumaczył ten policjant w szmacie. Ja ponownie powiedziałem, że w szmacie nie mogę zrozumieć, ponieważ słabo słyszę i nie rozumiem, więc pani sędzia już tłumaczyła.
słowa milicjanta. No i powiedziałem, że z trudnością, ale odsłuchałem. No i tak pani sędzia właśnie zafascynowała się moją kamizelką. Gdzie właśnie pytała się, kogo reprezentuję, tak z daleka czytała to wszystko. I tak, fałszywa pandemia i tego, Strażnicy Wolności. No i no to antyszczepionkowcy mówię, no, trzeba szanować każdego człowieka. No i tam później dość długi był wywód. Ja zaprzeczyłem temu, że powiedziałem, że dałem się wylegitymować i już nie będę tutaj wszystkiego tłumaczył, jak to było, nie? Ale pani sędzia powiedziała milicjantom, że sądy stoją na straży konstytucyjnego przestrzegania prawa każdego człowieka i pouczyła milicjantów, jak się trzeba w przyszłości zachowywać. I nakazała opuszczenie sali, będzie ogłoszenie wyroku, pyta się do mnie, jaki oczekuję, jakiego wyroku. Ja mówię, że jestem niewinny. No i wyszedłem, później zawołała, odczytała, że jestem niewinny i tak dalej, także. A jeszcze interesowała się moją słuchawką w uchu. No to tak i odpowiedziałem, udzieliłem odpowiedzi. O, tak. A była zadowolona, nie? To moja sprawa była, po co ta słuchawka była, nie? No, także, kochani, trzeba się modlić za podłych ludzi, no bo oni zawsze będą, a trzeba się modlić, żeby ich było jak najmniej, nie? A Pan Bóg to wszystko dopuszcza. Ludzie odeszli od Boga, bo jest dzisiaj bogactwo, każdy jest bogaty i bardzo dobrze, że jest bogaty, ale człowiek jest bogaty, to wtedy nie potrzebuje Boga. Pamiętamy lata ucisku, 80. lata i wcześniejsze lata, bo ja pamiętam, prawda, i 60. lata pamiętam, nie? Także wiem, jak to jest, nie? No i obecnie jest dobrobyt, to po co? Lubin, tu protesty, to przychodzi parę osób z Lubina, resztę przyjeżdża z sąsiednich miejscowości, to jest wstyd. Rocznicę zbrodni lubińskiej przychodzi garstka ludzi. Pozapominali ludzie, nie? Jak zbrodniarze bili. Dzisiaj to samo. Zabijają ludzi w Lubinie. Ich obecni koledzy.
Także jestem zadowolony, dziękuję, dziękuję Bogu. Dziękuję tym wszystkim, którzy mnie wspierali. Przede wszystkim Krzysiu Kuna, jest gość na poziomie. I też dziękuję wszystkim, którzy mnie nie wspierali. I pozdrawiam wszystkich śpiochów jeszcze raz. Kochani, obudźcie się. Obudźcie się, bo to już jest prawie pozamiatane. Ale jeszcze trzeba protestować, trzeba protestować. Ja nie chwalę się, ale na każdym proteście w Lubinie jestem, byłem, jestem i będę, dopóki jakoś tam się poruszam, prawda, nie? No. A pani sędzia interesowała się, moim zdrowiem, co mi dokucza, bo widziała, pozwoliła mi siedzieć podczas procesu, no i tak dalej, i tak dalej. Także wspaniała pani sędzia. Nie można powiedzieć, że wszyscy są źli, nie? Ale Pan Bóg nam na drodze stawia różnych ludzi. I takich, i takich. Także no niestety, niestety, kochani, trzeba się modlić, szturmować do nieba, protestować, działać, łączyć się, przebaczać swoim, prawda, nieprzyjaciołom, kochać ich. No także, cóż <laughs> mogę, kochani, więcej powiedzieć. Myślę, że w streszczeniu wszystko opowiedziałem, także życzę wszystkim błogosławieństwa Bożego. Niech Pan Bóg błogosławi Polsce, Polakom i całemu światu. Szczęść Boże!